Dziś jesteśmy na zrębie i poprawiałem oznaczenie tych cenniejszych sortymentów, tak żeby operator harwestera nie miał żadnych wątpliwości podczas pracy, ułatwić mu trochę robotę. Ale my dzisiaj nie o tych tam tartaczkach i innych sklejeczkach, a o tym, co jest po drugiej stronie. A po drugiej stronie jest kępa starodrzewia, taki fragment lasu na zrębie, który pozostawia się naturze. Ja tutaj zostawiłem ten oto tutaj piękny fragment z takim drugim bukowym piętrem, powstałym prawdopodobnie naturalnie. I trochę o kryteriach wyznaczania takich ekęp na zrębach. Przede wszystkim kryterium jest jedno, jak najbardziej reprezentatywna, najbardziej bioróżnorodna część zrębu, żeby była. No to jeśli porównamy sobie tutaj, to jest taka czysta, ładna powierzchnia, no do prac gospodarczych wręcz idealna. Nie ma tutaj żadnych przeszkód. Runo takie trawiasto-jagodziaste, jakieś pojedyncze krzaczki, także do pracy tu jest idealnie, ale pod względem przyrodniczym, no to tutaj jest bajka z tym bukiem w drugim piętrze. Patrzcie, jaki to jest busz. To jest jedna wielka dżungla i to jest granica tej kępy i ona tak przebiega. Cały taki wielki okrąg. Taka zielona wyspa pozostanie tutaj na tym zrębie. Pozostawiając tego buka też de facto usprawniamy sobie też hodowlę lasu, bo te buki będą obradzać nasiona, które będą z kolei tutaj na ten zrąb padać, kiedy tych drzew już tutaj nie będzie, a będzie młoda uprawa i w ten sposób uzyskamy drugie piętro bukowe też na przyszłej uprawie sosnowej. Poza tym też warto, żeby w takiej ekępie zmieściło się jak najwięcej drzew dziuplastych, tak jak to tutaj. Tu jest dziupla, o. Widzicie? Dwa takie otworki. Takie drzewo dziuplaste, jak rośnie w takim zwarciu, w takim zwartym fragmencie, no ma zdecydowanie większe szanse na to, że nie ulegnie siłom przyrody jak wiatr, czy nadmiernemu słonecznemu nasłonecznieniu, które też może zabić przedwcześnie takie drzewo. Także to jest kolejny plus. Ogólnie pod względem krajobrazowym i takim estetycznym ten fragment tutaj tego drzewostanu jest po prostu cenny. Zarówno pod względem przyrodniczym, jak i takim zwykłym ludzkim, krajobrazowym i wizualnym. Także ten fragment pozostawiamy człowiekowi do wykorzystania na drewno i to bardzo dobrej jakości drewna, jak widać. A ten fragment tutaj pozostawiamy naturze i niech natura sobie robi tutaj to, co chce. Pozdro z boru.